Haverhill, Stany Zjednoczone, początek dwudziestego wieku. Amerykański lekarz Duncan macdougall rozpoczął tajemniczy i intrygujący eksperyment. Do swojego laboratorium sprowadził człowieka w stanie agonalnym, a następnie rozpoczął ważenie umierającego. Potrzebował do tego specjalnej wagi, by móc zamieścić na niej łóżko wraz z pacjentem. Celem było wykonanie dokładnego pomiaru ciężaru ciała, zarówno przed, jak i po śmierci. Efekty były szokujące. MacDougall wyliczył, że różnica w wadze przed, jak i zaraz po zgonie pacjenta wynosi dwadzieścia jeden gramów. Wkrótce na łamach jednego z czasopism naukowych sugerował, że znalazł naukowe dowody na istnienie duszy, a co za tym idzie, być może nawet samego Boga. Jak do tych rewelacji odnieśli się ludzie nauki? Czy eksperyment próbowano powtórzyć, a może podobne robiono już w przeszłości? Jakie miejsce w nauce macdougall zajmuje obecnie? O przełomowym odkryciu w dziejach ludzkości, czy może raczej po prostu o wielkim nieporozumieniu, dowiecie się już za moment. Przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku to rozkwit kultury popularno-naukowej. Zarówno w Europie, jak i przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych ścisła terminologia naukowa powoli zaczynała wychodzić również poza oficjalne czasopisma przeznaczone dla nielicznych. W dziewiętnastym wieku skonstruowano nie tylko wiele wynalazków, ale też odkryto pierwiastki. Bardzo głośną sprawą było odkrycie helu. Pierwiastek ten został odkryty metodą spektroskopową. Nie będziemy jej tutaj opisywać, ale w bibliografii znajdziecie odnośniki, czym ona dokładnie jest. Najbardziej intrygujące były jednak właściwości helu. Jest to bowiem bardzo lekki gaz, którego lotność sprawia, że bardzo chętnie opuszcza on atmosferę Ziemi i odchodzi w kosmos. W momencie odkrycia niewiele osób zdawało sobie sprawę, z czym tak naprawdę mają do czynienia. Dlatego nowemu pierwiastkowi zaczęto przypisywać metafizyczne cechy. Profesor filozofii nauki i przyrody Zenon Roskal pisał: ten nowy tajemniczy pierwiastek okazał się nie tylko bardzo lekkim gazem, którego obecność na Ziemi z trudem dała się ustalić, ale także gazem, który powszechnie występuje w kosmosie, zwłaszcza w gwiazdach takich jak Słońce. Hel zatem kojarzył się z tradycyjnym kontekstem, w którym występowała dusza jako ciało astralne. Własności helu pod koniec dziewiętnastego wieku były dyskutowane w kontekście hipotetycznych pierwiastków, takich jak nebulium czy koronium, które miały być jeszcze lżejsze i stanowić główny składnik mgławic planetarnych i korony słonecznej. Wydawało się zatem, że nauka odkryła substancję, która mogła być substancją duszy ludzkiej.
No właśnie, dusza. Z encyklopedycznego punktu widzenia dusza to czynnik, który ożywia ciało, stanowi o tożsamości człowieka i jest źródłem ludzkiego poznania. W niektórych religiach także subtelny składnik osobowości ludzkiej, oddziela się od ciała po śmierci. Nad duszą dyskutowano już w starożytności, rozmyślali o niej Sokrates, Platon i Arystoteles. Zresztą to sam Platon ukuł sformułowanie, że człowiek to dusza uwięziona w ciele. Grecki filozof utożsamiał duszę z umysłem, pasjami oraz rozumem. Swoje teorie nad duszą głosił także Arystoteles. W dziele o tytule De Anima pisał: jak źrenica wraz ze wzrokiem stanowią oko, tak dusza i ciało stanowią razem zwierzę. Z tego jasno wynika, że dusza nie może odłączyć się od ciała, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, by niektóre części duszy mogły się odłączyć od ciała. W kolejnych wiekach nad duszą rozmyślali inni, wybitni filozofowie, od świętego Augustyna po Kartezjusza, który lokował substancję duszy w szyszynce. Mało kto szukał duszy bezpośrednio i fizycznie, za pomocą konkretnych badań. Zresztą nie do końca wiedziano, jak można by to zrobić, nie łamiąc przy tym prawa. A jednak w średniowieczu był człowiek, który posiadając szeroką władzę, pozwolił sobie na niecodzienny eksperyment. Osobą tą był cesarz Fryderyk drugi Hohenstauf. Jego zainteresowania nad duszą oraz światem metafizyki pchały do nieracjonalnych badań. Jednym z nich był pomysł, by w zamkniętej beczce umieścić umierającego starca. W beczce przygotowano niewielką dziurę. Cesarz uznał, że w momencie, gdy starzec umrze, dusza wydostanie się z beczki właśnie przez wspomnianą dziurę. Nie trzeba chyba dodawać, że niewiele z tego wyszło. Tymczasem w drugiej połowie dziewiętnastego wieku po odkryciu helu znów zaczęto nad duszą dyskutować, a nawet przypisywać jej podobne właściwości co nowo odkrytemu pierwiastkowi. Coraz więcej osób zaczęło zastanawiać się, czy dusza jest możliwa do zaobserwowania. Zdawano sobie sprawę, że dla ludzkich oczu jest ona niewidzialna, ale być może jest szansa, by zaobserwować ją w inny sposób. Teorię możliwości wykrycia duszy jako substancji głosił niemiecki anatom i fizjolog z Uniwersytetu w Getyndze, doktor Rudolf Wagner. To właśnie wtedy pojawiły się popularne zabawy z łapaniem duszy do butelki czy szklanych balonów. Dyskutowano, czy duszę można sfotografować, a może nawet zauważyć. I tak na scenie medycyny z przełomu wieków pojawia się Duncan macdougall, lekarz, o którego eksperymencie wspominałem na początku filmu. Był nie tylko lekarzem, ale również członkiem amerykańskiego Stowarzyszenia Badań nad Zjawiskami Nadprzyrodzonymi. Doktor najpierw zidentyfikował sześciu pacjentów w domach opieki, których śmierć była nieuchronna. Czterech z nich cierpiało na gruźlicę, jeden na cukrzycę, a o ostatnim niewiele wiemy. Lekarzowi zależało, by każda z osób była jak najmniej ruchliwa, gdyż podczas ważenia sprawiałoby to problem. Każdy z pacjentów zgodził się na udział w eksperymencie.
Pierwszy z nich miał miejsce w tysiąc dziewięćset pierwszym roku w szpitalu w Haverhill. MacDougallowi pomagał doktor John Sproul, który zapisywał odczyty z wagi. Ta przypominała bardziej dziwny mebel. Była to waga platformowa, dostosowana do eksperymentu tak, by można było zmieścić na niej szpitalne łóżko, na którym znajdował się umierający na gruźlicę. dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku o godzinie siedemnastej trzydzieści zaczęto pierwsze pomiary. MacDougall zauważył najwyraźniej, że śmierć pacjenta jest coraz bliższa. W przeciągu paru najbliższych godzin lekarz stwierdził nieznaczny, kilkunastogramowy spadek masy ciała, ale chory wciąż żył. MacDougall czekał, wypatrując każdego tchnienia swojego ochotnika. Pacjent zmarł dopiero po godzinie dwudziestej pierwszej. Zaraz po tym MacDougall wykonał pomiar i podekscytowany zauważył, że w momencie śmierci ciało stało się lżejsze o dwadzieścia jeden gramów. W opublikowanym później artykule wspominał: kiedy ustały funkcje życiowe, szala wagi nagle opadła. Było to zupełnie niezwykłe. Wyglądało tak, jakby coś nagle uniosło się z ciała. Lekarz na tym nie poprzestał. Wykonał jeszcze pięć podobnych eksperymentów, ale pojawiły się w nich problemy logistyczne, techniczne oraz organizacyjne. Raz pacjent trafił do MacDougalla zaledwie pięć minut przed śmiercią, dlatego ten nawet nie zdążył prawidłowo ustawić wagi, a przecież samo ulokowanie na niej chorego oraz łóżka było przedsięwzięciem skomplikowanym. W innych przypadkach spadek masy ciała po śmierci był inny niż za pierwszym razem. Raz było to czternaście gram, w innym dziesięć. Z czasem eksperymentom lekarza zaczęto przyglądać się nieco podejrzliwie, szczególnie pod kątem moralnym, dlatego MacDougall zaczął robić eksperymenty na psach. Wykonał ich piętnaście i w żadnym z nich nie odnotował różnicy w wadze po śmierci, co miało być dowodem, że zwierzęta duszy nie posiadają, a było to też zgodne dla większości religii na świecie. Krańcowym elementem eksperymentów MacDougalla były próby sfotografowania duszy jako aury człowieka z pomocą specjalnie opracowanych filtrów optycznych, ale z projektu nic już nie wyszło. Wyniki swoich badań opublikował w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Sprawa szybko trafiła do mediów i o Duncanie MacDougallu usłyszał praktycznie cały świat, jako o człowieku, który zważył ludzką duszę oraz dowiódł jej istnienia. Jeszcze przed publikacjami MacDougalla pisał o nim The New York Times, ale poza popularnością i uznaniem na lekarza spadła też krytyka, a nawet szyderstwa. Przede wszystkim zanegowano sposób ważenia oraz samo urządzenie do pomiaru. Waga była wrażliwa na jakikolwiek dotyk, więc przy każdym sprawdzaniu, czy pacjent zmarł, mogło dochodzić do niewielkiego rozregulowania wagi. Na MacDougalla wylewała się powoli fala krytyki ze strony naukowców i filozofów. Jednym z pierwszych był oftalmolog Austin O'Malley, który uważał, że dusza nie jest materialna, a utrata masy ciała w momencie śmierci nie ma związku z duszą czy świadomością. Podobnie uważał profesor psychologii James Hyslop. Na wyszydzanie MacDougalla pozwolił sobie amerykański krytyk spirytualizmu Singleton Davis, który żartował, pisząc, że tak mała waga duszy oznacza, że ludzie są z reguły małoduszni.
Krytyka spłynęła też z Japonii. Fizyk Masayoshi Ishida uważał, że eksperyment MacDougalla jest pozbawiony wartości naukowej z dwóch powodów. Po pierwsze, sprzęt i wykonanie pozostawia wiele do życzenia. Po drugie, z powodów etycznych eksperyment nie zostanie nigdy powtórzony, a przy tym potwierdzenie badań jest niemożliwe. Lekarzowi dostało się też od ateistów, takich jak Susan Blackmore, którzy projekt uznali za niestaranny i dziwaczny. Spora część naukowców nie podjęła w ogóle tematu, zakładając, że coś takiego jak dusza nie istnieje. Nie było też jednowymiarowego odniesienia ze strony poszczególnych religii, choć do liczby dwudziestu jeden gramów czasami odwołują się chrześcijańscy duchowni. W świecie nauki niewiele osób traktowało wyniki eksperymentu poważnie, głównie ze względu na techniczny sposób ich wykonania. Do zapomnianego eksperymentu wrócono w dwa tysiące trzecim roku, gdy do kin wszedł film pod tytułem dwadzieścia jeden gramów o moralnym i chrześcijańskim przesłaniu. Samego eksperymentu więcej nie powtórzono. Zjawisko zmian wagowych w ciele człowieka podczas śmierci nadal jest obszarem badań i dyskusji. W drugiej połowie dwudziestego wieku, niejako w opozycji do eksperymentu MacDougalla, profesor psychologii Michael Persinger próbował za pomocą tak zwanego hełmu Boga udowodnić, że ani dusza, ani żadne zjawiska paranormalne nie istnieją. W ramach eksperymentu ludzki mózg był stymulowany polem elektromagnetycznym, co ostatecznie prowadziło do halucynacji lub przekonania do kontaktu z Bogiem. Persinger w zasadzie nic nie udowodnił, ale dyskusje były nie mniej żywe niż przy projekcie MacDougalla. Za to w dwudziestym pierwszym wieku rosyjski doktor nauk technicznych Nikołaj Zalicew ogłosił światu, że według jego doświadczeń po śmierci człowieka, a nawet zwierzęcia, ma zanikać w nim pole energetyczne. Eksperyment pozostał w zasadzie przemilczany i niezauważony, a wszystko wskazuje na to, że na naukowe potwierdzenie lub zaprzeczenie o istnieniu duszy przyjdzie nam poczekać jeszcze trochę czasu, o ile w ogóle kiedykolwiek to nastąpi. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Dziękujemy naszym patronom i subskrybentom. Trzymajcie się i do zobaczenia.